Moi kochani, nim zaczniemy, wbijajcie koniecznie na naszą grupkę na Discordzie oraz nie zapomnijcie o tym, żeby wpaść na grupkę Bogowie FIFA. Oczywiście oba linki są w opisie. No i nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze oraz kliknijcie dzwoneczek. A teraz już lecimy do materiału. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku będziemy reagować na Funny Moments z FIFA 20, także myślę, że wam się odcinek spodoba i jeżeli też macie bekę z tej gry, to po prostu zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, to mi na pewno pomoże, a teraz już lecimy do oglądania. Także no, ja tutaj sobie wybrałem taki filmik, dzisiaj jest taki 10-minutowy film, jeżeli wam się będzie podobać, to oczywiście łapka w górę, ale nie o tym w sumie. Jeżeli wam się będzie podobać, to piszcie w komentarzach, to oczywiście zrobię drugą część. A teraz lecimy sobie już, myślę, na pełny ekran sobie to ustawimy. No co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Pięknie, pięknie obronię strzał. Nie, najgorzej, najgorzej, naprawdę. Nie, naprawdę, nie mogę. Nienawidzę takich sytuacji, bo to po prostu jest moment, w którym wy odczuwacie niechęć do tej gry. O, tutaj podanie do bramkarza. Okej. Biegnie. Faul. Karny będzie. Nie, nic nie było. Nie wiem czemu, nie wiem, co tam się wydarzyło. Okej, tutaj się przewraca bramkarz oraz Kylian Mbappé. No i właściwie to jest tyle. Okej, a tutaj Salah. Tańczy sobie z piłką w miejscu. Mhm. O, Salah postanowił, że sobie z nią pobiegnie gdzieś. Wow. Naprawdę szacun dla Egipcjanina, kradzież piłki. No to nie są tanie rzeczy z pewnością. Tutaj kolejna sytuacja. No ktoś tutaj rzuca z autu, zawodnik z numerem 4. Tak lekko koniec trzeźwy, przynajmniej na takiego wygląda. O, tutaj nie no, pierwsza pomoc to jest klasa. Thiago Silva to jest naprawdę klasowy zawodnik. Właśnie dzięki takim <laughs> zachowaniom. Lecimy sobie dalej. Tutaj przebitka, klasyk, no bramkarze nie są w stanie złapać piłki w tej grze, no ale to chyba już doskonale każdy wie. Ale czy widzieliście, co tam się stało? Ja wam cofnę, bo to, co się tutaj stało, moi drodzy, tutaj niby bramka, no przebitka przegrana, no coś nawet normalnego. Ale tutaj, ale co? Patrzcie na tego zawodnika, który leży w tym momencie na ziemi. On odlatuje. On odlatuje poza bandę i drugi się wywala, trzeci się jeszcze jakoś teleportuje. Nie jestem w stanie tego pojąć. Co tu się wydarzyło? O, tutaj Dybala naśladuje Kyliana. Kolejna sytuacja. No, tutaj lekki taki odrzut, no to więc to taki klasyk, też to można zauważyć często w Fifie. Czekamy na perełki. Czekamy na perełki. Co tu się... O kurczę, oni będą grać na tej kamerze z wolnego? Nie wierzę w to.
Wow.
Nadal, nie, nadal, nie. Nadal mecz tak trwał, nawet po pauzie rywala. I moi drodzy, dopiero jak stracił bramkę, to normalnie gra wyglądała i z tego, co widziałem, był wynik 2-2, także no nieźle się musiał wkurzyć ten właśnie gracz. Współczuję naprawdę z całego serca, bo to jest rzecz... Powiedzcie mi, że to nie jest handicap, bo Co to jest tak właściwie handicap? No, gość miał realne szanse na wygranie tego meczu. Prowadził 2-1. Która tam była minuta, nie zwróciłem uwagi. Zobaczmy. A, tutaj zasłania logo twórcy tego filmu, więc no niestety nie dowiemy się tego.
Ale powiedzmy, że jest 90 minuta, no i ma realne szanse, nawet 90% szans, bym powiedział, w 90 minucie prowadzenia, chociaż to różnie bywa w tej Fifie. No i nagle kamera się zacina, no.
To nie jest dla mnie normalne i gracz leci najprawdopodobniej z kontrą, no i traci bramkę właśnie zawodnik, który wykonywał rzut wolny. Zawodnik, mówiąc zawodnik, oczywiście chodzi mi o gracza, który daną drużyną sterował. Lecimy sobie dalej, żebyście tutaj mi nie zasnęli. Gareth Bale przed pole karne. Casemiro, ależ uderzenie. Nie, jeszcze nie trafi. Wiedziałem. Wiedziałem. No i powiedzcie, że to też nie jest handicap. No niby się może zdarzyć raz na kilka razy. O kurczę, tu jest mocne. To jest mocne. Partey i ten, i Vinicius Junior obok siebie, a to jest przecież inna drużyna, moi drodzy. Jestem tylko ciekaw, czy po stronie Realu Madryt... A nie, po stronie Realu Madryt
Swojego zawodnika, który Eder Militao, taki ciemnoskóry środkowy obrońca, prawdopodobnie to jest Eder Militao, tak, ma numer 3, no to już Militao, ale zobaczcie, co się tutaj zdarzyło, moi kochani. Partey zagrał z Viniciusem, czyli Alba, ale czy Vinicius przeszedł Tagliafico, no może jakieś przecieki, to tutaj EA nam zapodało.
bardzo prawdopodobne. Zobaczmy sobie dalej. No tutaj wcale nie było faulu. Tutaj nie ma mowy o faulu. Strzał nie wiadomo skąd. To wpadnie. Wiedziałem. Nie, to nie wpadnie, ale... Kurczę, co to było? Co to jest, moi kochani?
Co to jest za reakcja bramkarza?
Co to <laughs> ma znaczyć? Co to ma znaczyć, moi kochani? Nie, nie. To widzieliście, jak on odskoczył, to jest totalnie, totalnie rozwala system. Zobaczmy sobie dalej na kolejną sytuację. No tutaj już widzę, o co chodzi. No i jeżeli ktoś z was nie wie, o co chodzi, to tutaj przed polem karnym, właściwie nie przed, tylko w polu karnym, w polu bramkowym swojej drużyny stoi murek. Tak, murek tutaj w lewym rogu ekranu, po lewej stronie właściwie. I to jest, moi drodzy, prowadzenie 4-3 i 84 minuta, także no piękna, piękna sprawa. Jestem ciekaw, co się stało, gdy on wykonał już ten rzut wolny, czy tam, no w sumie rzut wolny. No tutaj takie auty bez piłki też mile widziane, myślę, no każdy lubi takie rzeczy oglądać. Główeczka tutaj pewnie jakaś śliczna siądzie. Blisko byłem, blisko. No ale główki i tak w tej Fifie nie siadają, więc no się nie dziwię, że tutaj koledze nie wyszło. O kurde, <laughs> o kurde, o kurde, nie. Tutaj już Van Dijk chce wykonywać wolnego, a tutaj zobaczcie, kto sobie leci tak ładnie na kolanach przez 10 km i ląduje sobie na przysłowiowej mordzie.
Co? Czemu ja to powiedziałem? Nikt tego nie wie, czemu ja to powiedziałem.
Tutaj ekipa Argentyny się cieszy.
Messi podnosi piłkę nawet nad nią nie panując. Także no wybitne umiejętności Argentyńczyka. Kolejny raz udowadnia, że jest on Bogiem, po prostu jest on Bogiem. Tutaj kolejna sytuacja. No pięknie kamera nadążyła. Super, naprawdę. Gratulacje jej. I on strzelił z tego bramkę. <laughs> Haha. To tutaj szczęście w nieszczęściu. O, tutaj kolejny raz naśladowanie zawodnika. Nie wiem, kto tutaj się wyłożył i ten zawodnik przed nim to prawdopodobnie był Antoine Griezmann, ale tego nie jestem pewien. No tutaj ewidentnie coś się zlagowało, bo takiej rzeczy nie widzimy na co dzień. No tutaj coś nie siadło, nie trafił sobie, lekko mówiąc, w piłkę. Kolejny raz sobie nie trafił. No i w sumie to by było na tyle. Podanie tutaj w stronę, co tutaj się... To w sumie nie było podanie, bardziej strzał. Co tutaj się stało? Prześledźmy sytuację jeszcze raz. Takie totalnie randomowy wykop, totalnie randomowy i on z tego strzelił bramkę, bo nikt tam nie zaliczył już kontaktu z piłką. A nie, zaliczył. Jakiś tutaj jeden z zawodników, myślałem, że stamtąd strzelił. O, Volta, Volta, nasza kochana. Odbicie od bandy i prawdopodobnie to wpadnie. Ja to wiem, ja wiem, że to wpadnie. Ja wiem, że to wpadnie. Tak, Ramos. <laughs> O kurczę. To nieźle, to nieźle. No i tutaj płacz w tle. Płacz w tle, moi kochani. Lecimy sobie dalej z akcją. Sergiej Milinkowicz-Savic. Milinkowicz-Savic? No, on tego prawdopodobnie nie trafi. No, wiedziałem. Lecimy sobie dalej. Albo dobra, jeszcze wam coś powiem, bo naprawdę przy takich sytuacjach to, że piłka nie wpada do siatki, jest dla mnie nienormalne. To jest stuprocentowa sytuacja i powinna w 100% wpadać do siatki. Kogo my tutaj mamy? O! Obnażanie się w miejscach publicznych, konkretnie na stadionie. Myślę, że to jest karalne, moi kochani, no. Tutaj EA Sports powinno zapłacić totalnie wysoką karę. Myślę, że za takie czyny. Lecimy dalej. Fajnie. No, główki już totalnie nie działają w tej grze. Zobaczmy tutaj jakaś powtóreczka. O co chodzi? Puste boisko? <laughs> Aha, dobra. Tylko arbiter był właśnie na placu gry. Coś się tutaj zepsuło ewidentnie. Kolejna z sytuacji. Nie, to prowadzenie z LB. Ja tego nienawidzę. Nie trafi. Trafił. Nienawidzę tego prowadzenia z LB. Naprawdę, to jest bardzo skuteczne, jeżeli umiecie to wymasterować, jeżeli to wymasterowaliście. Naprawdę muszę się za to wziąć, bo będzie nieciekawie, no. Właściwie zawsze jest nieciekawie, jeśli chodzi o moją grę w FIFA, <laughs> ale... O kurcze, kurcze, jakiś wiatr tutaj zawiał, wywiało wszystko z bramki i zawodnik się prawie przewrócił. Zobaczmy to ponownie. <laughs> O nie. Nie, masakra. Totalna masakra. Tutaj jakieś wybicie, chyba to jest Donnarumma, albo nie. Piąstkowanie, albo ten. No, były bramkarz PSG, Boże, Sirigu. Nie, to jest bramkarz Juventusu. Tylko nie wiem kto. Kurczę, nie wiem, napiszcie w komentarzu.
Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Co on robi? Biegnie w miejscu. Tak też można. Lecimy sobie tutaj. Jakaś sytuacja sam na sam, no i niech zgadnę, nie trafi. Tak? Trafił. Ale tutaj chyba bardziej chodzi o to, co bramkarz odwalił. No, bo to nie było normalne, szczerze. Boże, jak ja tego czegoś takiego nienawidzę, bo wy nie macie na to wpływu. Wy nie macie na to wpływu. Tragedia. Okej. Gość se gra w FUT Champions. I to jest jego bramkarz. A nie, to był bramkarz przeciw... Co tu się dzieje? Prześledźmy to jeszcze raz. To już będzie ostatnia sytuacja na dzisiaj. Jeżeli chcecie drugą część, to oczywiście łapka w górę, jak i komentarz. Ale co tutaj się wydarzyło? Co tu się stało? Naprawdę, nie mam pojęcia. To jest bramkarz przeciwnika, czyli to nie jest bramkarz tego gościa, którego widzicie w prawym górnym rogu na kamerce. On sobie strzela do bramki, właściwie notuje podanie do bramki w kierunku linii bramkowej, no i jakimś cudem udaje mu się to wybić na słupek, zbić na słupek, a następnie piłka zostaje wybita. No i przejmuje ją właśnie drużyna tego gościa, który tutaj jest w prawym górnym rogu i strzela. Teoretycznie wpada to do siatki, ale jest spalony. Nie. Wybijają piłkę i grają dalej. Nie wierzę. Nie, no naprawdę. Trzeba to uczcić i obejrzymy jeszcze jedną sytuację. A, to jest klasyk. No moi drodzy, klasykiem rozpoczęliśmy i klasykiem skończyliśmy. Jeżeli chcecie drugą część właśnie tego typu materiałów, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, jak i subskrypcję. Będę ogromnie wdzięczny. A w tym momencie niestety muszę się z wami pożegnać, także to było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.